Dziś od nich oczu rospowiasty pro brata Józefa Kapucyna, jaki pomer tydzień temu. Cze sumna podia, ale jednocześnie, będąc na tym pochoroni. E, ba, to ludzie ja sam doświadczyły takiej nadziei i też e, jakiejś takiej radości, nawet można powiedzieć. Tak, że podobno do monaszki, którzy powtarzają do domu, wróciły do, spo... do swojej spilnoty. Od nas sester mała ich zapytały: Co to jest, wy buły? Czemu wy byli? mówię, taki radzi czy wy powtarzają z pochoru, czy z jakiegoś wesilia? Takie była była. Bo ona była powna na ponieważ To musi nasz e, Był w dużej dobro, i my, podczas pochoru, mogliśmy zobaczyć te płody. Jego, jego życia, jego służenia, brata, który zustawcił się z innymi, ludźmi, jaki miał ma w otwarte serce. Nie wiemy o czemu Boch zabrawił go w ten moment, duże tak e, szydko. Więc e, planował swój dzień. Niczego jego nie boliło. po prosto wpadł i paryszował, paryszował do domu ojca wiernego do Boga. Bóg zachotił jego i zabrał go, wierzymy o w tym momencie jego życia, tak jak tak jak zachotił. E ale i wielcezna wdzięczność za za wszystko, co stało się w życiu tego brata, który bardzo lubił chodzić po górach jaki e, duże fajno posmiechawcia, jaki m, no wlastne, był відкритым na, na spiłkowania. nie robił niczego osobliwego, żeby może jakoś wyróżniało go, nie był jakimś wielkim e, propowiednikiem, e, ale miał w czug własne przeżywania wiary, przeżywania w z Bogiem i to sponukało go do tego, чтоб lubyty, чтоб własne peredawaty, cie lubów Bożu, innym żył ludziom. Pamiętaj, jak my razem byli w górach, to win zawsze niesi ci te najtjaszci rzeczy w rukzaku. i zawsze był gotowy własne do pomocy. Ma dobre serce. Z Bogu podjaka za brata Józefa Kapucyna, za jego życie, za wszystko, co Boch zrobił przez, przez niego i Богу подяка, власне, що ця подія, похорону теж була таким часом надій на Воскресіння, тому що наближається Пасха, і ми всі будемо теж власне, роздумувати і досвідчувати цього переходу зі смерті до життя, зі смерті, старої людини до, до життя нової людини в нас, Ісуса Христа в нас. Нехай Бог обдарує. i Józefa, brata Józefa wiecznym życiem, a nam daje natchnienia, my własne były dobrymi, my mogły własne pojawiać się w dobrotu Bożym, jaką otrzymujemy od Boga, innym, jaki jest w nas, z jakim żyjemy, jakich ich